Pierwszy raz z tego gabinetu chciałem pozdrowić wszystkich mieszkańców ziemi olkuskiej. Pragnę również podziękować wszystkim, którzy 21 listopada uczestniczyli w wyborach, jak również wszystkim radnym, którzy w 100% oddali głos za moją kandydaturą. Napawa to optymizmem co do merytorycznej pracy w obecnej Radzie. Ze swej strony dołożę wszelkich starań, by nie zawieść okazanego mi zaufania.
Dziękuję. Po złożeniu ślubowania radnych obecnych na tej sesji jest 20 radnych. W związku z tym stwierdzam prawomocność obrad dzisiejszej sesji. Proszę o zgłaszanie kandydatów na funkcję przewodniczącego Rady Powiatu. Pan Zygmunt Solecki.
Krzysztof Dąbrowski, dyrektor gimnazjum w Bydlinie. To jest moja kandydatura.
Proszę bardzo. Pan Andrzej Wójcik.
Panie Przewodniczący, ja chciałbym zgłosić również kandydaturę pana Jacka Osucha, znanego lekarza z Olkusza. Dziękuję bardzo.
Komisja skrutacyjna w składzie: Paweł Piasny przewodniczący, Henryk Kieca członek, Robert Herzyk członek. Po sprawdzeniu prawidłowości i przeliczeniu głosów stwierdza, że wszystkich głosów oddano 19, bezwzględna większość wynosi 11. Poszczególni kandydaci otrzymali następującą ilość głosów. Dąbrowski Krzysztof, głosów za oddano 14. Osuch Jacek, głosów za oddano 5. Wobec powyższego na przewodniczącego Rady Powiatu w Olkuszu został wybrany w głosowaniu tajnym, otrzymując 14 głosów, Krzysztof Dąbrowski. Gratulujemy.
Wysoka Rado, Szanowni Państwo, Panie i Panowie Radni, serdecznie dziękuję za zaufanie. Będę starał się jak najlepiej sprostać tym obowiązkom, które na mnie Państwo nałożyliście. Tak jak już wcześniej powiedziałem, mam pewne doświadczenie samorządowe, ponieważ pracowałem w Radzie Gminy, pełniłem funkcję przewodniczącego Rady, jak również w drugiej kadencji byłem członkiem zarządu w gminie Klucze. Obecnie pełnię funkcję dyrektora gimnazjum w Bydlinie. Proszę o zgłaszanie zatem kandydatów na wiceprzewodniczących Rady. Proszę, pan radny Kieca.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, zgłaszam na funkcję wiceprzewodniczącego pana Zygmunta Soleckiego. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, zgłaszam kandydaturę pana Jerzego Górnickiego. Dziękuję.
To teraz moje formalne pytanie, czy pan Zygmunt Solecki się zgadza?
Tak.
Tak. Czy pan Jerzy Górnicki wyraża zgodę?
Tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję.
Zgłaszam kandydaturę pana Andrzeja Wójcika.
Czy pan Andrzej Wójcik wyraża zgodę na kandydowanie?
Wyrażam zgodę, dziękuję.
Dziękuję.
Poszczególni kandydaci otrzymali następującą ilość głosów. Jerzy Górnicki głosów za oddano 14. Solecki Zygmunt głosów za oddano 14. Wójcik Andrzej głosów za oddano 6. Wobec powyższego na wiceprzewodniczących Rady Powiatu w Olkuszu zostali wybrani w głosowaniu tajnym Jerzy Górnicki otrzymując 14 głosów, Zygmunt Solecki otrzymując 14 głosów. W podpisie członkowie Komisji Skrutacyjnej. Gratulujemy.
Dziękuję, panie przewodniczący. Gratuluję panom wiceprzewodniczącym. Przechodzimy zatem do punktu siódmego porządku obrad. Wybór starosty. W pierwszym podpunkcie tego punktu jest zgłaszanie kandydatów na funkcję starosty. Proszę zatem o zgłaszanie kandydatów na funkcję starosty.
Chciałbym zgłosić pana Jerzego Antoniego Kwaśniewskiego na stanowisko starosty olkuskiego.
Czy są inni kandydaci na stanowisko starosty? Jeżeli nie ma, proszę o przegłosowanie zamknięcia listy. Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję.
Proszę o oddawanie głosów w kolejności alfabetycznej. Bień Norbert.
Tu już nie wyręczamy.
Sockiewicz Marcin.
Sockiewicz, gdzie?
Kolego Sockiewicz. Dąbrowski Krzysztof. Górnicki Jerzy. Herzyk Robert. Januszek przepraszam, Kieca Henryk. Kozłowski Robert. Kwaśniewski Jerzy. Łaksa Jan. Orkisz Jan.
Kwaśniewski tu.
Kwaśniewski. Osuch Jacek. Pęgiel Edmund. Paweł Piasny. Smoter Waldemar. Solecki Zygmunt. Stencel Leszek.
Szczygieł Zdzisława, Ściążko Kazimierz, Wójcik Andrzej, Liżak Czesław. Głosowanie zakończone.
Dziękuję. Proszę komisję skrutacyjną o podjęcie prac i ogłaszam przerwę do zakończenia pracy komisji.
Wszystkich głosów oddano 20, bezwzględna większość wynosi 12, głosów za oddano 20.
Stwierdza się w uchwale, że na podstawie wyników tajnego głosowania starostą olkuskim został wybrany pan Jerzy Kwaśniewski. Dziękuję. I teraz stosunek pracy ze starostą olkuskim na podstawie wyboru nawiązany zostanie z dniem podjęcia niniejszej uchwały. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę bardzo o podniesienie mandatu. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Przy jednym wstrzymującym. Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu pana starosty.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, drodzy goście. Jestem mile zaskoczony wynikiem głosowania, lecz tym bardziej chcę serdecznie podziękować za okazane mi zaufanie. Swoją pracą i zaangażowaniem pragnę Państwu się odwdzięczyć i dowieść, że to zaufanie nie było bez pokłosia. Liczę również na współpracę wszystkich radnych, a wynik głosowania upoważnia mnie do tego, że tak będzie. Byśmy wspólnie mogli pracować nad rozwojem tego powiatu, nad jego budowaniem i tak dalej. Bardzo się jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Proszę Państwa, przechodzimy zatem do punktu ósmego. Proszę bardzo.
Jeżeli mogę poprosić o głos, tutaj w imieniu opozycji chcieliśmy pogratulować panu staroście wyboru. Niech to będzie taki dowód zaufania z naszej strony również, bo jest pan starostą wszystkich nas tutaj reprezentujących. No i życzymy owocnej pracy.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, pragnę zaproponować do zarządu następujących członków.
Ale nie, teraz na wicestarostę, panie.
Przepraszam. Na wicestarostę proponuję pana Henryka Kiecy.
Czy pan Henryk Kieca wyraża zgodę na kandydaturę?
Tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję bardzo.
Wszystkich głosów oddano 20, głosów za oddano 14. Wobec powyższego na wicestarostę olkuskiego został wybrany w głosowaniu tajnym, otrzymując 14 głosów, pan Henryk Kieca. W podpisie komisja skrutacyjna.
Proponuję do składu zarządu powiatu następujące osoby: pan Jan Łaksa, pan Robert Kozłowski i pan Norbert Bień. Pragnę podkreślić, że są to nieetatowi członki, propozycje nieetatowych członków zarządu. Dziękuję.
Wszystkich głosów oddano 20. Poszczególni kandydaci otrzymali następującą ilość głosów. Bień Norbert, głosów za oddano 19. Kozłowski Robert, głosów za oddano 14. Łaksa Jan, głosów za oddano 14.